Siema siemaneczko, z tej strony Filip Siekam, Flip, Flip Dunk. Tylko czekajcie, bo muszę coś zrobić. Dobra, musiałem tylko muzykę puścić. Dobra, wiem, o co tu chodzi. Nie przepraszam, że jestem na takim levelu. Tylko cały czas są reklamy, ja to muszę powiedzieć. Dobra, skoń skończyła się reklama. Lecimy. Debut. Dobra, ta jakaś trampolina. Czekajcie i... To łatwo dosyć. Jest się kostką. To fajne. No nie jest... O nie, coś nas... O nie. Jebut. Jebut, but. A, czy, a tutaj... Czekajcie. A tutaj flipy trzeba. Dobra, reklama się skończyła. Reklama się skończyła. Teraz... Uuu, dwie trampoliny. Uuu, jest. Na złoto. Cztery flipy. Perfekt. Jest. Jak są trampoliny, to jest łatwo robić flipy. Czekajcie, bo jedzie reklama też. Muzyk, muzyki zapomniałem włączyć. Dobra, już. Jest. Główką. No jest, jest coś. Ale brakuje nam dziesięć tu. No to było łatwe. To, nie, to chyba będzie do dwóch flipów. Ja ta gra to, to chyba też nie do więcej. Nie wiem, czekaj się. Bo to, to jest te reklam. Mm. Nie klikam. O nie, zombie!
Jebut! Fajnie, on, on się przyczepił tego. Czekajcie, postać. Fajnie. Tu osiemnaście loket. Ule, to na bogatość. To musi być ninja. Patrzcie, panie ninja. Nie! Pierwszy zgon. Czy nie, może nie zgon, tylko... Ej! Skończyła się reklama, ale cały czas mi się muzyka włącza. Jezu! Idealnie. U. Czekajcie. No wychodź. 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 Jest! Nawet siedem zrobiłem. Perfekt. Ja pierdolę, no. Bo już. O, jakieś postacie nowe. Hmm. Ej, kupi... Hmm. Czekajcie. Nie mogę się powstrzymać. O, salto zrobił. Um, zjeżdżalnia. Nie doleciałem. Jezus. Dobra, odcinka to będzie do reklamy. Dobra, zaraz będziemy kończyć. Dobra. Ej, to co jest? Dobra, my już kończymy. Dobra, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Lajkujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Się w kolejnym odcinku. Cześć!